Cześć, witajcie na moim kanale. Zapraszam Was na taki haul z H&M-u i z Zary z wyprzedaży. Jeżeli będą jakieś odgłosy, to odgłosy remontu moich sąsiadów. Mogą tu jeszcze jakieś owady latać i mój pies <laughs> w dodatku. Ale musimy sobie jakoś poradzić. Pokazuję Wam te rzeczy teraz. Chcę szybko nagrać, dlatego że ja chcę w tych rzeczach chodzić. Z wyprzedaży, znaczy takiej przeceny z H&M-u, taki oversize podkoszulek, o, ale była tylko M-ka, więc wzięłam M-kę, chociaż wolałabym L-kę, ale jeden taki mniejszy może być, przeżyje. Spodnie z H&M-u, bardzo fajne, takie cargo, wróciła na nie moda. Słuchajcie, wyprane, jeszcze lekko wilgotne, ale chcę Wam pokazać. Taki kolor masełkowy, który jest teraz modny, taki blady żółty. Przecenione z przeszło stówki na 15 zł. One są sztuczne, ale też są getry, słuchajcie, sztuczne do uprawiania sportu i tak dalej. Stwierdziłam, że jedne takie spodnie na wiosnę, jesień mogę mieć, żeby po prostu do tego ubrać jakąś bluzkę w pasy później. Jeszcze tak mieć taki wakacyjny, jasny kolor na sobie. To jest taki materiał fajny, który szybko schnie, który będzie mi przydatny, jak będę chodzić po mokrej trawie z psem na spacery, albo pójdę sobie na szczaw, <laughs> to mi się przyda. I jeszcze taką z wyprzedaży, takiej przeceny z H&M-u, taką koszulę z dobrym składem, przeceniona ze stówy na 30 zł. I ten kolor, bo inne kolory nie, ale ten mi się podobał najbardziej. 50% bawełny, 50% wiskozy. Tak się prezentuje. Na razie ona jest pognieciona. Muszę ją odprasować. Taki styl skandynawski. Taka krótsza, ale fajne ma te baloniaste rękawy, które są teraz bardzo modne. I bardzo te marszczenia mi się podobają. I 30 zł, słuchajcie, za koszulę z taką mgiełkę. To jest taka mgiełka bawełna z wiskozą, ale taka przewiewna, delikatna, to jest bardzo fajna cena, bo w takiej cenie są podkoszulki albo i więcej. Na wyprzedaży Zary trochę kupiłam, trochę <laughs> zwróciłam, jeszcze zamówiłam, jeszcze mi coś przyjdzie. Zobaczymy, czy będzie dobre. Ale pokażę Wam to, co kupiłam stacjonarnie. Tamto rzeczy były kupione, spodnie stacjonarnie, reszta przez internet stacjonarnie kupiłam. Poszłam późno do Zary, to już wszystko było wykupione z tych najfajniejszych rzeczy, ale taką spódnicę, taką boho, O, kojarzy mi się z serialem Yellowstone. <laughs> Dajcie znać, czy znacie ten serial, albo może chcecie recenzję tego serialu. No, widać tak, słuchajcie, pieczołowicie marszczenia, koronka, tutaj tak zwiewnie. Będzie fajnie wyglądać ona do wszystkiego, ale ja ją przełamię jakimś oversize'owym podkoszulkiem, bo nie chcę tak na panciowa, tylko bardziej tak nowocześnie. No i słuchajcie, 100% bawełna to jest. Podkoszulek z wyprzedaży. Taki super Zary. Jeżeli chodzi o takie podkoszulki z H&M-u z aplikacjami, to nic się nie dzieje, jeśli piorę w pralce. Jeżeli chodzi o Zarę, dałam jeden do pralki i zaczęło to wszystko schodzić z niego, więc nie polecam, ale ja kupiłam ten, nie wiem jak on się zachowa, będę prać ręcznie. Rozmiar L, mimo że to był oversize, to jeszcze ubrałam. Zamówiłam L, ponieważ chcę luźny ten podkoszulek, teraz jak są takie upały, luźny i do tej spódnicy będę go też nosić, żeby po prostu przełamać jej takie te koronki i tak dalej. <laughs> Jeszcze ptaszory siedzą. O, jeszcze okulary, słuchajcie, przecenione około z 50 na 11 z H&M-u. Takie ciekawe. To jest taki fajny, słuchajcie, okres na kupowanie fajnych dodatków. Normalnie bym się nie zdecydowała na takie okulary, ponieważ one są dość specyficzne, podobają mi się, ale nie do wszystkiego pasują. Ale za 11 zł mają te UV, można je nosić na słońce. No i słuchajcie, 11 zł to cena akurat, takie bursztynowe. Spodobało mi się, ja lubię takie z pazurem dodatki, ale wiecie, one nie do wszystkiego pasują, więc fajnie polewać na wyprzedażach w sieciówkach. O, jeszcze mam, zapomniałam, sweterek właśnie za 40 zł z 80, wiskoza pół na pół ze sztucznym z H&M-u, ale wzięłam rozmiar XL, ponieważ ja chcę, żeby to było luźne. Ja nie chcę takich obcisłych swetereczków, słuchajcie, takich małych, no nie, po prostu ja muszę mieć wygodnie, luźno i uważam, czy jeżeli uważacie, że was to pogrubia, to słuchajcie, no niekoniecznie. Czasami pogrubiają rzeczy zbyt dopasowane, obcisłe. Zamówiłam Zary, takie fajne, lniane bermudy, bardzo lubię. Do niego zamówiłam kurteczkę do nich, 100% lnu, ale niestety kurteczka na zdjęciu wyglądała inaczej, odszyta była inaczej i no wzięłam i po prostu Zwróciłam, <laughs> bo no fajny by był komplecik, ale jakoś to tak dziwnie było szyte. Z tyłu ileś materiału, no dziwnie, powiem Wam. Jeszcze z wyprzedaży torebeczkę. Potrzebuję taką torebkę, kiedyś z moich haulów mogliście widzieć, kupiłam sobie taką małą torebeczkę, którą wzięłam na wyjazd na Maltę, bo tam spakowałam się w mały plecak. Nie bagaż podręczny, walizkę, tylko mały plecak i małą torebeczkę mogłam mieć, alanerkę, i mam tylko taką torebeczkę malutką, nie mam nic innego. I tutaj na wyprzedaży kupiłam ze skóry, tym razem torebkę taką bardziej elegancką, też mi się z tym serialem Yellowstone bardzo kojarzy. O, taka boho z takimi frędzlami, z naturalna skóra. Jest też czarna, ale mi się wydaje, że w tym kolorze lepiej to wygląda. Ma taką małą rączkę, paseczek na ramię, który można odpiąć, i taki duży, który można tak na ukos wziąć. Jest na suwak i ma dwie przegródki, więc to jest fajna opcja dla mnie, bardzo fajnie wykończona. No, taka torebeczka, słuchajcie, jeżeli chcemy wziąć tylko dokumenty, telefon, klucze, a nie chcemy nosić ze sobą wielką torbę, no to przychodzi Wam fajnie zapakowana. Uważam, że teraz to są taki fajny czas, żeby kupować takie rzeczy. Bermudy mają fajny kolor, to też jest czas, żeby nabyć może coś z lnu, czy jakieś takie swetry, słuchajcie, już takie bardziej można kupować też takie zimowe. Zrobiłam zamówienie z Kosa, dajcie znać, czy będziecie chcieli <laughs> zobaczyć, ponieważ, słuchajcie, są przeceny też w Kosie swetrów wełnianych i to jest fajny czas, żeby kupić rzeczy też wełniane. Nie wtedy, kiedy jest zima, bo wtedy wiadomo, że jest drożej, tylko teraz. No i zamówiłam też fajną torbę, to jak chcecie, to dajcie znać, to Wam pokażę. I Labubu, albo raczej Lafufu. O, taki bryloczek sobie kupiłam, u mnie jest shorts tego bryloczku. Byłam ciekawa, jak to na żywo wygląda. Bardzo fajny taki brylok sobie dam do torebki, słodki. Cały myk jest w tym, że nie wiecie, co Wam przyjdzie i dopiero jak odpakujecie, to będziecie wiedzieli, jakiego macie Labubu lub Lafufu. Labubu są bardzo trudne do kupienia u nas, przez stronę internetową sklepu też ciężko, ponieważ jest na to szał. Różne tam celebryci z Hollywoodu, gwiazdy noszą przy torebkach i po prostu, słuchajcie, każdy chce mieć Labubu.
No i na tym, słuchajcie, kończę. Dajcie znać, czy coś kupujecie na wyprzedażach, czy nie. No ja jeszcze nie powiedziałam ostatniego słowa, jeszcze mi przyjdzie zamówienie z Zary i zamówienie z Kosa. Stacjonarnie chciałam w Kosie te rzeczy kupić, ale ich nie było. Ale zobaczyłam sweter, jaki wziąć rozmiar, bo z tymi rozmiarami różnie bywa. No i widziałam te rzeczy na żywo w Kosie, które musiałam zamówić przez internet. Tylko po prostu inny rozmiar był. A jeżeli chodzi o Zarę, to nie widziałam tych rzeczy, zobaczę, co mi przyjdzie, wiecie, to takie zamawianie przez internet, czy zwracałam spodenki, różnie bywa. Coś na zdjęciu wygląda inaczej, a na żywo <laughs> inaczej. Na tym kończę, tam jakieś trzaskanie sąsiadów, remonty. Subskrybujcie, lajkujcie i bye.